Co musi się wydarzyć, aby Polska wyszła z grupy? Teoretycznie może wystarczyć nawet jeden zdobyty punkt. W fazie pucharowej Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery znajdzie się szesnaście spośród dwudziestu czterech grających drużyn, co oznacza, że awansują do niej nie tylko drużyny, które znajdą się na pierwszych dwóch miejscach, ale także cztery z sześciu drużyn z trzecich miejsc. Powiedziałem, że teoretycznie może wystarczyć nawet jeden zdobyty punkt. Oczywiście, że tak. I już wam to tłumaczę na przykładzie naszej grupy. Jeśli w najbliższym spotkaniu z Austrią zremisujemy, następnie przegramy z Francją, a Austriacy przegrają dzisiaj z Francją i w kolejnym spotkaniu z Holandią, to o trzecim miejscu w naszej grupie będzie decydował bilans bramkowy. Tyle dobrze, że z Holandią przegraliśmy jedną bramką, więc jeżeli nie zaliczylibyśmy sromotnej porażki z Francuzami, to byłaby ogromna szansa, że tym bilansem bramkowym